Siemanko widzowie, gramy dzisiaj Fortnite Battle Royale. Dawajcie do to.
Zostawcie suba i łapkę w górę u Kuby na kanał.
Ja.
Michał, zmień na trio.
No, Michał zmienia trio.
Ok.
Dobra.
Bo Dino poszła grać w Only Upa.
Ej, Michał, przywitaj się.
Cześć.
No. Aha, ale przywitanie, no dobra.
Wbijajcie na mój kanał, link macie w opisie.
Ja podam, no.
Postaramy się zrobić wina.
Postaramy się.
Nie no, zrobimy wina.
Nie zrobimy. Znaczy zrobimy, może nie zrobimy.
Michał, wyłączyłeś streama?
No, wyłączyłem.
Dobra.
Się nie chciało.
Och, ale fajnie bez tego przegłosu.
Tak. Myślałem, że to Dominik ma to.
Nie, nie, nie.
Ale on gra na laptopie i wykaruje wina. Nie, na telefonie gra.
No nie. Gdzie masz laptopa? Dominik?
O?
Gdzie masz laptopa?
Przy sobie, ale nie wiem, czy by mnie nie lagowało i się bałem, że mnie zlaguje albo wyrzuci.
Aha, dobra. To git.
Ale to jak teraz nam się nie uda albo za którąś próbą, to mogę podłączyć laptopa i zobaczyć.
Dobra.
Bo raz grałem, miałem top 10, to mnie wywaliło.
Nie wiem ile nie wiem ile będzie minutowy odcinek, widzowie.
No.
Anią, tak?
Znaczy wszedłem w tego linka, co mi wysłałeś, ale jakby no... Trzeba by było zobaczyć na YouTubie,
Gdzie lecimy?
Nie wiem.
jak to się robi, bo ja nie mam pojęcia.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem.
Dobra.
Chyba dawajcie.
Nie wiem jak to będzie, ziom. Gdzie lecimy? Czarnucha.
Na... tutaj. Dawajcie do tego zamku.
Gramy potem Kuba Kreatywa?
No można. Zrobimy takie ujęcia fajne.
O właśnie, koń. Ej, Michał, właśnie!
A właśnie! Trzeba tę piosenkę w końcu kuźwa zrobić.
No właśnie, krowa w łeb trzaśnie. Chłopie, widzisz jaka krowa jest mądra? Znaczy kaczka.
Ale to ja powiedziałem.
Ej,
Ale ja powiedziałem, że
Dobra,
Kondziu.
kreatywa.
na razie odcinek leci, nie?
To co nagramy z tego?
Dobra, my jesteśmy mądrzy.
Nagramy z tego teledysku, bo już ta piosenka miała być dawno.
O nie! Jestem idiotą.
Ej, a mogę chociaż trochę posłuchać, Michał?
Na razie nawet jeszcze nie opublikowaliśmy.
Ale czy mogę słuchać wstęp?
Jestem prosem Fortnite.
No nie, no jak będzie. No Kaczka już powiedział.
Co? Kaczka, co?
Ej.
Jestem prosem Fortnite.
Aha, dobra. Aha, myślałem.
No to wtedy można tak.
Ej, Kądziu, to co, zgodziłbyś się?
No co?
Na to, żebyśmy to w końcu skończyli.
Na walnej kołnia.
Przestań.
Aha, zapomniałem, że odcinek, przepraszam.
No ale to trzeba zebrać ludzi i jakieś fajne mapy na Creative ogarnąć, bo te co ja tworzyłem mapy, to mi nie chciały w
No to mamy ludzi.
A Szymek i ma...
ogóle włączyć.
Ale Szymek i ten Max.
A ty mówiłeś, Dominik, że masz jakieś mapy na tym
A dobra, pieprzyć ich.
No mam.
prime.
No to pieprz Szymka i Maxa.
Jest. Wczoraj patrzyłem jeszcze.
Zagramy my.
I tymczasem oni, którzy obejrzą odcinek, <laughs> pieprzyć.
No to wycenzurujesz.
Chodźcie tu, baby.
Idę, crazy.
Ale nie ty.
Aha.
Tylko typy.
Ej, to...
Kolejny.
W dupę.
Typ po prawej. Yo. Ej, masz ammo do pompy? Tak z ciekawości. <laughs>
Nie mam.
Ketchup?
Ten sosnik.
Kuba, nie tańcz tego będziesz miał to ostrzeżenie o prawach autorskich.
Sprawa autorskie?
Patrz, co on tańczy. <laughs> Patrz, patrz, Kuba. Bot tańczy.
Chodź na grzyba.
Na grzyby. Ej, Koncio, jak idziemy na pole potem, może, to idziemy na kamienie?
Mhm.
Tak.
Ale ja nie idę na pole, idę na dwór.
No to ja idę na rzekę.
<laughs>
Nagrywamy odcinek, więc musimy używać... O Jezus! Muszę używać słownictwa ogólnopolskiego.
Ej, Kądziu, a to ile tośmy nagrali do tego ujęcia do tych teledysku?
No.
Wiesz co, Michał?
2 złote.
Nie chcę cię martwić, ale była aktualizacja i ja nie wiem, czy te powtórki będą działały.
A nie nagrałeś tego?
Nie, bo po prostu jak żeśmy skończyli, była 23:15 i mnie już tak spanie brało.
Kądziu.
O ja pierdzielę.
Na sranie?
Wiesz co?
Ja pierdzielę.
Kaczka, ja chcę to proszę, ja chcę.
Proszę.
Ja chcę tą środkową.
To my nigdy nie skończymy tej piosenki.
Jest?
O, ja biorę.
Dobra, wiesz.
A to bumeranga se.
Boomer?
Ja nie.
Boomera se weź.
Bura.
To chcę boomera.
Aha, zabrałeś mi wszystkie ammo do pompy, ty sukin.
Czyli nigdy nie skończymy tego.
No, jak amo do pompy ci zabrałem, jak ja mam
Jestem chętny,
<laughs>
6?
tylko no.
Ja mam 6 amo do pompy, a ty coś
Co?
Wiesz,
gadasz.
Żartowałem.
jak jest, Michał, no ja wracam do domu o 10 i tyle co zjem i już śpiący się robię, także musiałbym wrócić trochę wcześniej.
A dasz mi amo do pompy? Bo ja mam 6.
To wróć wcześniej.
Ostatnio chciałem wcześniej wrócić, to kurczę, oglądałem golfa z sobą.
To ty, po co ci go?
Na drugi dzień pojechałem się z nim przejechać, a mu też nie odmówię.
Kuba, daj amo do pompy.
Już ci daję. Chodź baby.
Dzięki.
No to nie wiem, no to...
No.
Dzięki.
Kiedy byś tak mógł?
Chuj, że mam teraz 4.
Serio masz 4?
Módl się, żeby padało, bo jak będzie padało, to będę w domu siedział.
No, teraz mam ileś tam.
No dzisiaj ma padać, więc... Chyba.
Nie ma padać. Ma
Jutro ma padać.
Ma.
napier...
Aha. Chłop na swoim odcinku tak gada, by the way.
Tak to będzie wycięte.
A co powiedział?
Wiem. Co?
Ej, tak to będzie...
Bo ja się zamknąłem.
Ej, i tak to będzie przecież to, no wiesz co zrobione.
No wiem.
Zablurowane. Znaczy no.
Wiem.
No ty su...
Ty szmulo.
Ale...
Dobra, weźcie, bo będzie więcej roboty w edycji.
Ej, to tutaj było, nie? To tutaj było.
Co?
Tutaj było, to wtedy typa zabiłem. Tak go zrobiłem, tak, tak. I tutaj go zabiłem, nie?
Tak, no.
Yo. Ej, Kuba, to jest ta nowa broń, patrz. Znaczy ta, co była.
Jaki? Gdzie? Aha, ta.
No ale on nie o tym mówił, tylko o tym
Przestań napier...
Wiem.
młotku jakimś.
Wiem.
O czym? O młotku?
Co ona w ogóle gada?
No ten mityk nowy z kolaboracji.
No wiem.
Mhm.
Kolaboracji z kami.
To rok później.
Czemu wy używacie zabronionych słów?
Jak zabronionych?
Nie wolno tak mówić.
Kuba, ty... A, dobra.
To ja bardzo przepraszam, widzowie.
Słowo na C, słowo na P, słowo na CZ są zabronione. I słowo na N oczywiście.
Ja wiem jakie.
Jakie?
<laughs>
<laughs>
No i dobra. Kuba dostanie bana. Nie no, wytniemy to.
Nie dostanie.
Nie no, wytniemy to.
Co ja mam tu zrobić?
<laughs> Słowo na N.
Słowa na P, znaczy na P.
<laughs> Słowo na P.
Ja pierdzielę.
Chyba Kuba przestań, bo nie będę tego montował. Wrzucę tak raz i dostaniesz ban.
Co ona w ogóle gada?
Ej, mama, ja pupsik. A tu co mam dać? Aś, ty. No nie, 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 nie. Nie.
Oj, wiedziałem, że mi ktoś ukradnie fraga.
Ja?
No sorry.
To było oczywiste, że Michał.
No.
To było oczywiste, że ja?
Jakie to jest duże. O, ktoś do mnie wbił?
No oczywiście! Dzięki, Michał.
Sorry.
O ty.
Jesteś najlepszy.
<laughs>
Wiem, bo sprawdzałem.
No, też mu to mówiłem, jak mi kradł fragi.
Ej, w ogóle Dorota do mnie pisze, czy idę na pampa do niej.
Bez nazwisk.
Przepraszam. Kto?
No bo Maciu jest dla niej niemiły.
No właśnie. Ja się staram być...
Znaczy, przynajmniej ona tak twierdzi.
No bo wiesz... Oni... No.
Kądziu, oddam ci dzisiaj jeszcze hajs.
Dobra, hajs, jestem.
Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Pomocy!
No, idź go zabij.
No, zabijesz go, to jest bot.
No to nie jest bot, ale no.
Ja się kurwa.
Nie.
Zrobił mu wjazd do boksa.
Michał, zabijesz go?
Nie.
Frajera.
Dostał 114 ten i...
Niger. Nie no, on ma 0! Michał, pomóż. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Let's go, let's go. Jeden tam dostał kraka. On miał dosłownie 5 HP. 195 dostał.
Dobra, musimy uratować.
Leczy się tam. Uważaj, bo on ma taką broń i on tobie da heada.
No.
Za 180.
A co on ma tego digla?
No, a ten Deagle jest zajebisty.
Wiem. Lubię z niego grać.
Ej, podejdźcie pod moją kartę, proszę.
Dobra. Dobra, ja robię akcję, chłopie.
Akcja inflacja. Idą tu.
Dobra, patrz to. Idą?
Mhm.
Biją się z kimś. Dawaj kartę i zdupiamy.
Szybciutko.
O, kolejnie, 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 Michał, uciekaj, uciekaj.
Zajebał.
Uciekam. Idź go odwróć.
Dobra, idę.
Kuźwa.
Żyjesz, nie?
Zostaw Michała.
No.
Przełącz tutaj na chwilę.
Ledwo.
Uciekł.
Michał, krak! Na górze krak! 66 white!
Ostatni strzał. Jak leży.
Dead, dead, Michał, dead!
Gdzie ten krak?
Dead, dead, jeden. Gdzie ten krak, by the way?
Michał zniknął.
Jeden zginął już.
Michał ma problemy.
Pomóż Michałowi!
No nie, co za pieprzona lama.
Nie dam rady. Oni go podniosą pewnie. Czekaj, idę Kubę odrodzić.
No zabij go!
Gdzie on jest?
A ile ma Michał ta lama?
No trochę obity jest.
Oby
Strefa go obiega.
Same, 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 same.
poszli dołem, a idą górą.
Tam, widziałeś.
No.
Ale ich tam jest dwóch. No, no i dupę.
Dobra, weź kartę i idź do strefy.
No a co robię? Czekaj, bo tu jeszcze był spray.
Tylko uważaj, żeby się z tej skały nie ześliznął. Weź zamiennicę.
Wiem. Wiem. Opie, full kultura.
No.
Dobra.
Wezmę se tak. No i chłopie S. Jeszcze patrz, grubego biorę.
Patrz, ile tam masz lutu.
Gdzie?
Patrz, tu. Płynie Dunajcem.
A widzę. <laughs> Nie Dunajcem.
Ja pierdzielę.
Ej, dobry ten Dunajec.
Ej, końciu.
To.
Mam nadzieję, że jak wyjdę stąd, to będziesz dla mnie wyrozumiały i mi pomożesz z tą piosenką. I nie tylko.
Proszę mnie tu nie brać na litość. Mam chorą córkę.
Nie no, zajebiście.
Dunajec.
Wy się tu walicie, a ja z typami.
No tu...
Tam są typy.
Bo jak nie, to się obrażę.
Nie no. Poczekaj na nich, bo to ci sami.
Na nich?
Ej, odradzają, podjedź ich.
Aha.
Na kucaka, na kucaka.
No ale ja przegram to.
Trudno. Najwyżej Kuba będzie zły.
Oj, zajebiście przegrałem. Dzięki.
Już lepiej było stanąć do walki.
<laughs> Stanął.
Wysadzka kanister.
Tak, dwóch na jednego. Już trzech.
Dobra, idź do strefy, idź do strefy. Masz tyle mgiełki.
No, możesz...
Ej, szybko idź do strefy.
Razem
Jezu, no!
No i idź, idź.
mgiełki masz 105, 250. Znaczy 215.
Dobra, kamp tu na chwilę w tej strefie.
Wiem. Jakby to był, jakbym grał na laptopie, to już bym tam był dawno, się bił.
A na czym grasz?
No na telefonie teraz.
I takie oni kampią aż ze strefy, zaż ten, do pierwszego od razu.
No czemu mi samo strzela?
No automat.
O nie, tyrolką ktoś jedzie.
Bez zabudowania.
No.
Zjebał.
Michał, chcesz coś z tego, albo ty, Kuba?
Co?
Mam już.
Co chcesz?
Ja chcę.
PMA żółtego.
A to jest...
Żółtego?
A ty, Kuba, co chcesz?
Ja chcę to.
No tych...
I coś jeszcze?
Tego.
No i siocki.
I pompę?
Tak.
To trzymaj. To masz rękawica.
Dzięki.
Tu, ej, trzymaj, Kuba, minisy. I chodź tu, i masz jeszcze te.
Trzymam.
Aj, zajebiście.
Szybko strefa.
Ale nie, bije po jeden, to na spokojnie.
No wymień. Mogę sobie wymienić na
Ale bije po jedną.
Dzięki. Ja idę za strefę, idę, ja jestem idiotą. 30 minut to trwa. O fuck.
Już? Jo.
No.
Rifta zmieniałeś.
Ej.
Odradzają się. Biegli za mną.
Co?
Gdzie oni się odradzają? A tam.
Na górze. Ja bym poszedł tam na górę. Kuba, dawaj na górę.
Zostawimy ich.
Albo na wyspę.
Ja bym poszedł na górę i bo tam jest przecież ten.
Tyrolką do góry jedź.
Jestem na górze. Tu jest launchpad. Lecę lunchem.
Na górze jesteście?
O nie! Ja lecę lunchem.
Czemu ktoś pływa tu?
Leżą!
Wszyscy?
Ta.
Michał porobił ich wszystkich.
Ta.
Let's go.
Ej, to dawajcie na wyspę na chwilę.
Nikt mnie nie pokona.
No ja jestem na wyspie już.
Ej, to jest moje.
Co?
No, ktoś...
Soczki sobie skła.
Cycki, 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 cycki. Cycki. Cycki, znaczy siocki.
Zobaczę coś na górze, zobaczę, czy jakiś lód nie jest.
Na pewno będzie jeszcze więcej soczków.
O, jest lód, lód, jest, jest.
Idź Kuba do flagi.
Nie, ale nie, soczków nie ma.
A no to...
Ej, to nie...
Ulecz się tymi splaszami ziemi, Kuba. Ty, wypij no.
Który nie idziemy?
Co to?
Dobra, strefa.
Launchpad.
Dawajcie na luncha. Gdzie jest lunch?
Lecimy. Ja poleciałem lunchem.
Ja też lecę. Kurde, tu jest ten.
Do strefy.
Dawajcie na to.
Czekaj, bo tu mam PMA.
Bezładny.
Fioletowego mam PMA, biorę.
Bezwładny brzeg dawajcie. To są typy.
Lecę.
Lecę do ciebie, Kuba.
Na przedmieścia.
Czekaj. Zespamię ich.
Dostajesz tu.
Gdzie są?
O, patrz!
Cały team, uwaga, uważajcie. Bo to chyba jakieś PS-owcy.
No i PlayStation.
Dobra, albo nawet uciekajcie, bo szkoda.
Ja, to tam.
Szkoda się bić.
Aha, dostaję.
No wypadowcy widać od razu.
No i zajebiście. No wiem, wiem właśnie.
Ej, chodźcie tutaj.
Kuba, jestem z tobą.
Ja tu
Rozacy też.
oczyszczam tu teren.
Dobra.
Dobra. No padowcy jacyś. Już dostałem dwa razy.
No wiem, że padowcy.
Leży.
Co?
Ja o Michał.
Jeden z nich leży? Dobra, idź do Michała.
Wszyscy.
Co?
Ej, na mnie szybko, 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 pomóżcie!
Michał to nie byle kto. Trudna kaczka.
Lecę.
Tu jest lód, ale tu są typy jeszcze.
Gdzie? A tam, dobra, widzę.
Ej, to przejdź!
Czegoś są? A!
Ostatni! Chyba.
Tak. Ostatni. Nie. Nie, ja skądś dostaję!
Kaczka.
A tu ta kula. Ej, Kuba, pomóż!
Gdzie
Czekaj, tylko zrobię.
Jestem tu w krzaku.
ten gnój? Gdzie ten gnój?
Tu jestem, Kuba, w krzaku.
Gdzie on jest?
On ma zero.
Podnoś, podnoś, podnoś.
Gdzie on jest?
No i soczek pij!
O, mój.
Zabuduj się i pij soczek.
Gdzie on jest?
Nie no.
Tutaj. Tu jest, tu idzie, tu idzie.
Dawaj, Michał.
Jest dwóch.
Ajajaj. Uciekaj do strefy! Kuba, uda ci się, uda ci się, Kuba, uciekaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Zabuduj plecy. Ej, ej, ej.
Ej, dobra, top 2 jest git.
Dobra. Ja też będę leciał.
Dobra, to się ma.